Wygramy ten mecz teraz?
To zależy, czy Dacia kurwa podjedzie, czy nie.
A ja wiem.
Może będzie w enemy teraz.
Dacia to tylko Duster.
Trochę wyssał ze mnie kurwa energię ten mecz, tak szczerze. Czułem, jakbym nie wiem co grał, jakiegoś kurwa premiera. Dobra, ten wygramy. Na Keoza to.
Na Kaza to jest win.
Traduj mnie. Pomóż mi. Refrag. Kurwo.
No ja zrobił.
Proponuję pistolety zagrać. Ale taką dobrą taktykę, nie?
Fajny spot.
Nie wiem.
Rush B?
Rush B if you want.
Let's go rush B.
We can do it.
Rush B, rush B, I smoke doors.
<clears throat>
Wolę petardę górą.
Dead. Dead tunnels.
Tyle, kurwa?
Window.
Tunnels one close. Tunnels.
Ja much tunnel. O!
Jest tam jeszcze jest.
A to skąd ja dostałem? Z bramy?
Nie wiem, ty. Który cię zabił?
Ty, bo... No Sexy Maniak mnie zabił, on nie był w trupie.
To z pleców raczej, czy nie?
Nie.
Nie było nikogo z bramy, kurwa.
To przez smoka przed brama? No nie, to
After
To skąd on wziął?
musiał cię z pleców chyba.
that we can go long if you want.
Hide the util bit.
Słyszycie mnie?
Z okna mnie zabił.
Would you like to go long after the util?
Z okna go zabił.
We can.
Nie wiem, co on tam gadał ten nasz, kurwa.
Coś let's go tylko słyszałem.
Tak, okej, let's go.
I'm holding flash.
Okej, let's go.
<laughs>
Okay, let's go.
O, granaty mi daje.
Może to, że let's go.
Coś kurwa nowego.
Go mid.
Pushing mid. When Jason miss, he blocked.
Mama.
Guys, after util,
Blocked.
But why you go mid?
we can go long. You are saying yes, but you are going top mid instead. Without any flash.
Nie wiem.
O.
Dobra, niech. Kurwa, tacy są pretensjonalni.
A to my się wyjebaliśmy.
No tak. Bo ty powiedziałeś jedz, straszyłeś mi da.
I think
Myślałem, że robimy to samo.
<laughs> Ja tak, też za nim poszedłem.
Nie, ja powiedziałem let's go, powiedziałem. A ja wiem, co on tam do mnie pierdzi, kurwa.
yeah, we can.
<laughs>
Stary, ja go mam w dupie.
Patrz, jak go brali.
O, i łatwa runda.
Easy.
Let's go i na środek na digle się wyjebać.
Easy, brother.
Dołącz do giveawaya na kosę. Doładowując z kodem CEESIK masz szansę na wygranie przedmiotu z giveawaya. Dodatkowo dostajesz 2 zł i 10 groszy oraz 10% do depozytu. Na CSGO Skins czeka na Ciebie codzienna darmowa skrzynia. Przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Dodatkowo, co jakiś czas strona organizuje ciekawe eventy, które dają szansę na zdobycie ciekawych skinów. Istnieje też funkcja Case Battle, dzięki której możesz rywalizować z graczami o epickie skiny. A zdobyte skiny możesz wymieniać dzięki funkcji Exchanger. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Kurwa mać. Smoke na smoku.
Stop me smoke, I do first and second smoke. What smoke do you do?
Ajde,
Left side mid.
Oni kurwa. Side M4.
Flashing.
Co jest tu, kurwa? Let's go.
Ale gówno dał. Nie chcę mi się grać tak
Side. But okay, let's go big.
I'm out.
Headside.
One long right side corner.
Smoke jest jak chuj gościu.
Holy shit.
O. Daj mi. Daj mi go, daj mi go, kurwa, daj mi go!
Okay, we're not gonna get reported, don't worry.
Guys, this is so easy for me.
I report him. Flash poszedł, uważaj.
Lower, lower, kurwa, he's lower.
Scout! Double doors.
And lower.
Lower bird.
Lower still?
Top mid is low, scout is mid.
B push, B push.
Lower dead.
Nice, nice, nice. Two, one left side mid.
Yeah, top mid.
Nice.
Maybe push one here.
B is for sure clear, definitely, 100%.
Go B then.
City.
CT last.
Jaka kurwa z Bułgarii.
Let's go.
He will get scout on mid, guys.
Up flash.
No.
I didn't see middle.
A wupa długa.
Up long.
Full blind.
Yeah.
We have long, guys.
Smoking car?
<clears throat> Nikt nie dał shota?
Yeah.
Dobra, ja kończę streama.
Dobra, to jest GG kurwa. Nie mam AWP, to tak podejść.
To bez sensu, ja mam się kurwa.
Can wait a little bit. I think it's
Se kurwa
Yeah, but
coming up.
na off streamie se kurwa pogram.
op in scope, we have op, I think we shouldn't go.
Mam to w piździe. Nikt klipa nie zrobił.
Short C, I have time.
Tomek wyjdzie i rozda.
I sorry.
Shit.
Wait.
Nie no, to jest gówno, co my tu.
Mid out, out, mid.
Mid left side.
We can jump.
Left side, left side.
Dead, dead left side.
Dead, dead, dead. To be dead, to be dead.
Smoke please. Mam. Chodź tu trupem.
Go short anyways, go short anyways, go short anyways. We have long, we have
Okay.
I didn't see long.
long, we have long. Wait, wait, wait. Let's go.
Car clear.
Mid one.
I don't see one.
It's middle with op. I watch only long.
<clears throat>
Mid, lower, pushing mid. I think lower.
One more long up, long up. Don't know what's doing.
How they not blind? Sorry.
I'm only lower.
I'm only lower.
My flash.
No i flash. Nie wiem, mam kontrolę z AWP robić?
AWP żyje, ona raczej zrotowała. Uwaga, gale.
Can be lower still.
Lower, I think, yeah.
Should be, should be.
A wupa żyje?
Nie wiem. Tak. Flashing short.
And lower.
Lower.
Lower, lower, lower.
That's short one.
Lower, lower still. Yes. Dead, dead.
Dead.
No,
Boost me here, please.
1B, 1B.
There is off.
no.
A to ty.
Siema.
Stań. Podejdź. Policz, zamocz.
Ty wychylasz jak jakiś...
Nie dało rady, zbugowane jest tu.
Nie ma go. Wiem.
Careful top it. One long.
Not in pit. On site or somewhere.
A side.
Ej, side.
Ale was rucha, ziomek.
The bad boost, bro. What is this?
Może być dolny?
Może być raczej, bo te kurwa boty to...
One cross, cross.
Let's scout.
Nie ma już short.
Scout on B.
Only one B, I think. One or two maximum B. Five short.
I'm flashing mid.
2B, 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 one close. Tunnel and one scout.
Yeah, Windows.
O kurwa. Dwie kule mi dał.
To kozik.
Uff.
<clears throat>
Where was he on B?
They're both B, they're both B.
Aj.
Two B now.
Okay, I can kill them.
Nie wiem, co robić.
Maybe he's doing mistake, but I don't think he's gonna rotate.
O, masz ace, super.
O.
He's pulled.
Sexy maniak.
No, jest ramp, ramp. <clears throat>
Ja skrócić, czy nie?
Ty, coś ten... Pruje się do ciebie, Pevor. Auto był głęboko.
Kurwa, źle usłyszałem.
A był?
Był na boksie?
Był chyba, no.
Nie.
Nie?
Co to cię zabił?
Ale tak słyszałem, jakby boks skakiwał, kurwa.
No, box stop, kurwa, baczność, co jest?
Nie no, że go zabił to tak, ale on chyba był na boksie też drugi. Pójdę ze scoutem może, co?
I have long. CT AWP.
I go with scout maybe to kill
I'm blind.
Jak to się stało?
Oh yeah, <laughs> side.
Idiot.
Car, car, car.
No kurwa, kar!
Yes, I know. You are picking.
City one.
Unlucky how he survived.
City.
I city, I shot city.
And mid city. 3A right now.
Jak ten auto przeżył?
O, jeszcze odpadło, już szybko.
One city.
And I'm Molly city.
Maybe one more side. City.
Yeah, side, side, side,
All
Side, side, side.
side.
city.
City. Side, side last.
Burning.
A, on spierdolił.
Side for sure?
O mat.
O Jezus.
Not time. Not time.
Yes.
O mój Boże.
O Jezus.
One bullet. Nice.
Kurwa mać.
Ej, ale jak ten Keos kurwa gra?
Wow, nice.
Jak on gra, powiedzcie mi?
Whoa, see.
Ej, to jest 3,5 tysiąca
Dwa razy dał się off guard złapać gościu.
Good job, bro. Drop one.
elo, nie? Poziom.
Ale ja mówię o
I drop two, my friend,
A gdzie
Keozie, kurwa.
not one.
on był? Że go zabiłeś?
Na środku side. No nie, no ten ostatni w klaczu to był Keos.
I am rich, not poor like
Nie.
Nie?
To był Gigajto.
Tak.
A,
You think
Gigaj to.
to mi się pojebało.
I'm poor?
Myślałem, że Keos tak zagrał, kurwa.
It's like medic.
Ja już w szoku byłem. A ja daję wyrzutkę na długą.
I do short. Mid pushing, mid pushing, Allah, Allah, Allah.
Kogo?
He's in left low.
Full blind.
Jest mid, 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 mid.
I kto zginie?
One more mid pushing, not out.
Ja, kurwa. Pierdolę to. Wychodzą, myślałem, że smok jest brama normalnie, nie?
Careful lower, still.
Chleb, chleb,
Nie widziałem go.
Holy shit, I scared. Oh, fuck. I'm putting pressure on A.
Push B1.
I have a side.
Czekaj, Tomek, on jest na A już.
Push B and short.
One more B. And one short, fuck.
I'm coming.
It's close short stairs. Stairs and a lower.
Fuck this.
Kurwa, wiedzą o nim.
Zasługujesz na VIPa tutaj. Kuba Buba. 1, 2, 3, 3, 3. A, Simpla komputer, no.
No.
To nie wydaje mi się, żeby ktoś mógł tak grać cały czas stabilnie.
I should have been this one. Wait, let me go first. Let me go first. I am best entry.
He's half on B.
Okej, go.
2B, 2B, I think. One half.
No to ładne entry, kurwa.
Fleszy.
No jak let me go first? I co on kurwa zrobił?
Car.
Plato, kurwa. Plato, kurwa.
Nie chce mi się grać.
Ole ci się odwinął.
Nice.
Co Danielek? A, z kodem.
You can win this. Nice.
Chuj, możemy to wygrać.
Empty end.
Heavy P picking.
Yep.
Still on.
To jest Darko.
Left side out.
We can search on. I don't think long is pushing. Mid left side heavy. I will go out. Two mid. Two mid. One B, one A, one lower.
Nie, mid one.
Sorry.
Up and AK mid. <clears throat> No zobaczmy, co tu pevor.
Good job, Chaos. Morții, mă, s-ați fut.
Dobra, wygrajmy ostatnią,
Co?
Chill, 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 chill.
będzie git.
Chaos is bad.
A ja w ogóle respu na długo nie dostajemy, nie?
Nie.
I znowu bez, kurwa.
Two AVP.
I block smoke.
Let's swing, go.
Go.
O kurwa, giniemy w trzech.
Stay anti. Here's cap.
3, 2, 1, go.
Three guys holding.
Beautiful, come on.
Bad smoke.
Kurwa, mega komu.
Co to za smoke?
Nice try.
Blokowali.
Kurwa, aż mnie z naszej zaczęło swędzić.
Hide, hide.
I don't see long. RB pop.
Pirasz maybe? Pirasz!
Okay, I'm bringing flash.
You can save.
They push through the smoke?
No!
We have two flashes, wait.
I can wait, guys. I'm pushing to B spawn.
Don't. I have flashes for you, I can flash.
Okay, let's wait.
One is car.
Don't die.
Can you flash?
One is
I will.
Wait, Tom, you ready?
car and one is still car.
Tom, you ready? I
Yes, go.
Yes, I'm
You
flash above car.
ready.
can play, you can play.
Flash.
Spontan.
Oh, I missed the first. Missed the first.
Na galę wchodzą.
Wyrzucić. Gala jeden.
Middle. Short.
Na longa.
Too short. Too short.
Short, short. Short, short, short.
No my kurwa nagle short odpuściliśmy, tak,
Weszli?
There's a kit on
wyszli.
Ilu wchodzi tam?
top of yellow.
Dwóch minimum, trzech mi się wydaje.
Three.
Why you left A, bro, kurwa?
Kurwa.
No jak on nie ginie?
Nice.
57.
Teraz.
Ja podchodzę. Kurwa, nie ma ich długo, nie?
Ja nie wiem, no ciszę grają.
Nie. I go B. They smoke mid.
Smoke mid. Mid smoke, yeah.
Mogą chodzić.
Top mid one.
He didn't out.
Yellow, I have flash for top if you need.
No need, no need. He's speaking now. Only one, only one.
Doesn't mean the round is over. Lower and two top.
<clears throat> Ja pierdolę, no wszędzie nam wchodzą za zero.
We'll see.
I smoke long, the perfect one.
Smoke B.
Mirage maybe.
Ustawiam się. Zostań.
Teraz raczej.
Palaka ci rzucam.
Nie, nie, nie.
I'm flashing inside. Not wait, not wait.
Not B, not B, not B. Fake, fake, fake.
Two more long. No jak on nie zginął na moim ekranie? No kurwa, wyjebał się.
I will take short.
Are you good on
Behind
Weszli tą długą na
long yellow?
blue, behind blue, behind blue one.
ostro?
Za niebieską.
Yeah. I still
Bomby, możesz
Bomb,
behind me.
wycofać.
close, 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 close.
Wycofaj się.
Chloro.
One long, one lower.
I dinked lower, guys.
Both low HP then. Both 20 HP.
Bad smoke.
Two, they are too lower, futu-vă morți în gât.
Nobody out long.
No i się odjebało mi się gościu B wyjebał.
No, do prawej nie skrosował.
Ja idę to bez sprawdzić. I do bomby, tak? Muszą iść.
No paka na długie raczej zawinęli już, wiesz?
A.
Już mogą być na gali, są pierdolę.
Może zerkaj galę, zerkaj.
What they smoked? What they smoked?
A, smoke.
Mid to be smoke, mid to be smoke, yeah.
Need to be.
Mogą już wchodzić, tak?
Nobody, I don't see mid.
Yeah.
Ale do CT może wejść.
Short, I don't see.
Do CT, uważaj galę.
Nic mid na razie.
Patrzę CT smoke.
I can be short now.
Three tunnels.
Tunnel. Two more, I think? Yes, two more.
Yes, two tunnels.
I have 10 HP.
I have good position.
One side. Or maybe car, I don't know.
Xbox amına koyayım ya. How? 10 HP, 10 HP, dink. I
Aj, mogą stać
Jakie
dinked him, bro.
celowane.
Wall, 28, what the fuck?
dinked, kurwa? Jakie dinked, kurwa? You didn't.
No.
I dinked him, bro, I heard it.
No, you didn't.
Bro, watch the demo, okay?
You didn't.
Watch the demo. Okay, watch the demo.
Okay, I will watch the demo.
Okay. I add me and talk, okay? Tell me if I didn't.
Okay, of course. To jest kurwa mitoman jeszcze w ogóle.
Gramy.
A, Mitoman, znam takich.
Memory long now.
Idę do ciebie chyba. Ale tu chuja, nie? Chuja.
Flasha dał.
One is green, right side.
Drugi flash. Wyszedł. Leży jeden.
Two more long. No doubt. Ja nie pikuję teraz, no.
Cofnij, cofnij, cofnij. Long still. Two long out.
Going back.
Chowają z drugiej?
Only one, one more.
No, B już mają raczej.
Low HP mid and long. Kurwa!
One push long, care.
Tunnel.
Ja jakby długo chciał kurwa pobiec na plecy.
B, one.
1 ma 0.
Not committing yet.
Ja ten mecz jest nie do wygrania, no.
Co ty w ogóle dał?
Dembele i Rafinha są obecni na gali Złotej Piłki? No to się pytałem, czy Dembele gra dzisiaj mecz.
No już ES.
It's sneaky, bro. Best player, unlucky.
Miałeś. O. Dobra, gram Awika znowu.
Bo ja się AP ustawiłem.
Dobra, co oni robią oficjalnie?
Left side up.
One long. Two long now.
I can flash.
No, nothing out, nothing out. You're in front of long.
Okay.
One upper tunnel.
Upper dead.
One, two more top mid, guys.
Może być jeszcze jeden, jak coś.
One coming long. Coming in.
Okay, my friend, I'm holding.
They smoke top mid. Maybe short now.
Yeah, be clear.
Can take short if you want AWP, save him.
Yeah, bro, he timing.
Out, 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 out! One more, one more, one more here.
One out mid, out mid, out mid.
Out mid.
I can flash if you want.
And top mid. No, no, he's going top mid, top.
O kurwa. Weź AWP, jak możesz.
O kurwa.
Timing, bro, what can I do?
Ty grasz nią, Pevor?
My friend, it's about timing, but
No? Nie.
Lepiej oddaj.
you can go hide and goose, and I can stay on long, and I can help you from car.
No i za to nie oddam.
Nie, nie wiem, jak grasz z AWP.
I don't need to go back.
Ale dałoby radę cokolwiek?
I don't give you AWP.
Nie wiem.
Pożyczyć?
No need, thank you, you can use.
Kiedyś oddam. Kiedyś oddam.
Ja mam respa, ja mogę MK ci dać.
Ale cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek.
Why you are the chilly guy, bro?
O, zagram, zagram, zobaczymy.
What's wrong?
Dobrze, dobrze, dobrze.
I am weird guy, brother.
Myślisz, że zabiję?
Nie ma problemu, ja sobie podniosę potem po prostu i...
Nie, nie, nie.
Nie wiem, smokuję długo.
Nothing mid.
Nice shot.
One lower. Out top mid. Can be short now.
I can take short.
Short close.
I can flash Molly.
Flash me short, wait, wait.
Ask.
Two guys going in.
Besie?
Tak, bo ja splantuję.
Ramp picking.
I'm flashing.
Three A side, three A side, all three.
Three guys. Nice.
You hit?
Goose. Nice. Pięknie. Short pushing.
Picking.
Two, two.
Two guys.
Pushing.
One more.
One lower, one lower.
I think you have it.
One more. Co on, kurwa? Najebany z tej AWP?
It's safe for sure.
Both side now, both side now.
Yeah. One city.
Yeah.
Tyś kurwa side widział.
No to już zeskoczył, no.
AD, AD and killing.
Ace'a se zrobił, Gigajto, kurwa, jakiś, nie?
Who is he? She can. Three, one lower, one lower for sure.
From B.
I'm pushing up.
Green, can you hide? Goose maybe?
Yeah, I'll go ramp. I'll go ramp.
I can hide.
Upper low, upper low.
Okay, you
Minus 80.
Bro, what can we do right now? We don't have anything and we are pushing. 5 versus 4. We have legal scout.
Just shut your mouth, dog. Thank you.
Okay, my friend.
Amana Queenie.
Yes, yes, put.
To Turek?
Tak.
Powiedz mu siktir git.
No i zaraz, kurwa, się rozpędzę.
Co to znaczy?
Spierdalaj.
A, takie długie słowo?
One suicide heavy.
Albo że jebać ci matkę, kurwa, coś takiego.
O kurwa, to jest rozbieżność duża, powiem ci.
I like it. You are making setup on A and we're gonna win the round, but you're pushing B.
O co chodzi? O, dźgaj to.
Montapka?
Dźgaj to, dźgaj to. 33 stylo.
Ja pierdolę, no.
No i dźgaj to, no.
Ja pierdolę, mnie jeszcze skanował w tym besie, co za cwel.
Wyszli, nie wyszli.
I push long.
One lower. Two mid out. Wupa żyje jeszcze. No.
Skąd takie ananaski się biorą, powiedz mi?